W dzisiejszym odcinku Rębecki poddaje rywala. Błachowicz reaguje na zwycięstwo Pereiry. U F C przyznało aż siedem bonusów. Zawodnik M M A zaatakowany nożem. Kaczmarczyk przeprasza kibiców. Khalidow wydał oświadczenie. jedenastego listopada o północy rozpoczęła się gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć, podczas której kibice zobaczyli trzynaście pojedynków. W dwóch najważniejszych starciach doszło do walki o tytuły mistrzowskie. Jiří Procházka zawalczył z Alexem Pereirą o pas wagi półśredniej, a Sergiej Pawlowicz skrzyżował rękawice z Tomem Aspinallem w pojedynku o tymczasowe mistrzostwo wagi ciężkiej. Mateusz Rębecki od początku szedł do przodu z niskimi kopnięciami. Po kilkudziesięciu sekundach dopadł rywala i go przewrócił. Udało mu się zająć pozycję boczną, ale tylko na moment. Roberts wstał na chwilę, jednak szybko Polak znalazł się za jego plecami. W pewnym momencie zaskoczył rywala balachą. Technika była na tyle skuteczna, że doprowadziła do zakończenia pojedynku. Amerykanin nie odklepał, ale werbalnie poddał walkę. Były mistrz F E N wygrał już trzecią walkę w U F C, a łącznie jego seria zwycięstw wynosi już szesnaście. Rębecki pozostaje niepokonany od ponad dziewięciu lat. Po walce Rębecki w wywiadzie zaapelował do szefa U F C o zorganizowanie wydarzenia w Polsce następującymi słowami. Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ wygrałem w najbardziej znanej hali na całym świecie. To było moje największe marzenie. Dziękuję wszystkim za przyjście na to wydarzenie. Dana, zrób taką galę w Polsce. Rębecki dał znać również po pojedynku, z kim chciałby zmierzyć się w następnym pojedynku. Chcę teraz zawalczyć z kimś z pierwszej piętnastki rankingu. Diego Lopes i Pat Sabatini widowiskowo otworzyli kartę główną. Brazylijczyk okazał się lepszy sobotniego wieczoru. Panowie zaczęli od kopnięć. Sabatini wystrzelił celną kombinację bokserską. Doszło do zwarcia, w którym oglądaliśmy szaleńcze wymiany. Lopes był skuteczniejszy. Posłał rywala na deski, a w parterze wykończył naruszonego przeciwnika. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info. Gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć nabierała tempa. Ujrzeliśmy kolejne skończenie w pierwszej rundzie. Benoit Saint-Denis znokautował Matta Frevolę. Szybko doszło do wymian. Zawodnicy nie pozostawali sobie dłużni. Korzystali zarówno z kopnięć, jak i ciosów. Benoit próbował zamknąć rywala na siatce. Po kotłach zapaśniczych Francuz wystrzelił wysokim kopnięciem, które w zasadzie zakończyło pojedynek. Wystarczyło zaledwie parę uderzeń w parterze, aby sędzia musiał interweniować. Po zwycięstwie dwudziestosiedmiolatka wyraził on zainteresowanie walką z Dustinem Poirierem lub Mateuszem Gamrotem. Francuz także stwierdził, że Islam Machaczew nie miałby szans na wytrzymanie trzech rund z nim. Oprócz tego Saint-Denis wskazał Justina Gaethje'ego jako cel swojej uwagi, mając na względzie jego pas B M F. Stójkowe wymiany w pojedynku pań przyniosły szybkie rozstrzygnięcie. Jessica Andrade znokautowała Mackenzie Dern.
Dern zaczęła od lewego prostego. Była ruchliwa, rywalka próbowała skrócić dystans. Mackenzie starała się wejść z kombinacjami. Brazylijka okopywała wykroczną nogę. W ostatniej chwili trafiła mocnymi uderzeniami. Zabrakło czasu na wykończenie naruszonej oponentki. W rundzie drugiej Dern atakowała coraz częściej, ale przy tym ewidentnie się odsłaniała. Weszła z nieprzygotowanym obaleniem i przyjęła bolesną kombinację. Obszerny lewy sierpowy Andrade wstrząsnął rywalką. Panie szły na zacięte wymiany, w których do bólu skuteczna była Brazylijka. Tym razem postawiła kropkę nad i, wygrywając przez nokaut. Tom Aspinall wziął pojedynek z zaledwie dwutygodniowym wyprzedzeniem, ale dopiął swego, pokonał Sergieja Pawlowicza. Aspinall zaczął od niskich kopnięć, Pawlowicz odpowiedział mocnym ciosem prawą ręką. Potem Anglik perfekcyjnie trafił Rosjanina i posłał go na deski. Dołożył jeszcze kilka ciosów młotkowych, ale było to już tylko dopełnienie formalności. Wspaniałe zwycięstwo. Mający polskie korzenie Anglik wygrał walkę w zaledwie sześćdziesiąt dziewięć sekund. Było to jego siódme zwycięstwo w ósmej walce dla U F C. Jedynej porażki doznał na skutek kontuzji w starciu z Curtisem Blaydesem. Kilka miesięcy temu Aspinall wrócił jednak na zwycięską ścieżkę, szybko odprawiając Marcina Tyburę. Tymczasowy pas wagi ciężkiej jest zwieńczeniem jego znakomitych występów. Jon Jones na swoim profilu na Twitterze krótko zareagował na zwycięstwo Aspinalla, gratulując mu następującymi słowami. Tom, gratulacje za zdobycie tymczasowego pasa mistrzowskiego kategorii ciężkiej. To był niesamowity występ. Tom Aspinall po tym pojedynku w wywiadzie z Laurą Sanko, że wychodził do tego pojedynku z urazem pleców. Doznałem kontuzji pleców i nie trenowałem w ogóle przez ostatnie dni. Doznałem kontuzji w pierwszy tydzień, jak dowiedziałem się o walce. Nie byłem w stanie trenować przez ostatnie dziesięć dni. Dzisiaj dopiero czułem, że mogę walczyć. Doznałem kontuzji, nie trenowałem, nie miałem wizy, nie byłem pewien, czy tu się dostanę. To były szalone dwa tygodnie, wszystko szło nie tak. Alex Pereira zdobył pas w drugiej kategorii wagowej. Ciężkie brazylijskie pięści okazały się nie do przejścia dla Jiříego Prochazki. Walka rozpoczęła się spokojnie. Zawodnicy zaczęli od niskich kopnięć. Prochazka zaskoczył rywala niekonwencjonalnymi ciosami. Brazylijczyk brutalnie okopywał jednak jego wykroczną nogę. Czech ruszył po obalenie. Wpadł w gilotynę, ale ostatecznie przewrócił rywala. Potem uwolnił głowę. Miał jednak problem z dobrą wykluczającą ręką przeciwnika. Mimo wszystko zdołał umieścić kilka łokci. W końcówce rundy zawodnicy wrócili jeszcze do stójki. Prochazka w swoim stylu szukał różnych kątów do ataku. Kilka obszernych sierpowych doszło do celu. Czech miał problem z nogą i musiał się śpieszyć. Pereira konsekwentnie pracował low kickami. Prochazka ruszył z kolejnym atakiem, ale tym razem został potężnie skontrowany najpierw prawym z dołu, a potem lewym sierpowym. Były mistrz wagi półciężkiej wylądował na kolanach i przyjął serię ciosów potężnych łokci. W końcu sędzia wkroczył do akcji i przerwał walkę. Jan Błachowicz zareagował stanowczo na zwycięstwo Alexa Pereiry na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w Nowym Jorku. Polak wyraził przekonanie, że w przyszłości ponownie zmierzy się z Brazylijczykiem, którego ostro skrytykował za zachowanie po wygranej nad Jiřím Procházką. Po pojedynku Błachowicz skomentował postawę Pereiry, który w wywiadzie po walce wyzwał do pojedynku Izraela Adesanyę.
Alex Pereira, wiem, że jesteś śliski. Wyzywasz Izziego, świetny występ, ale zamknij kurwa ryj. Mamy niedokończone sprawy. Tym razem sędziowie ci nie pomogą. Żałosne. Jiří Procházka uważa, że przerwanie pojedynku było słuszne. Czech podziękował Brazylijczykowi za walkę, która była dla niego ogromną lekcją. Joe Rogan i Daniel Cormier mieli po walce wątpliwości co do decyzji sędziego, uważając, że przerwał walkę zbyt szybko. Jednak sam Procházka w rozmowie z komentatorem wyznał, że uważał przerwanie pojedynku za słuszne. Myślę, że zakończenie walki było słuszne. Straciłem na chwilę przytomność, ale nigdy się tak nie zatrzymam, nigdy nie przestanę walczyć. Moje ciało nadal reagowało, więc tak się czasem zdarza. Nie ma to znaczenia. Dla mnie to wielka lekcja. Popracujemy nad tym. Wrócę silniejszy niż kiedykolwiek. Teraz jednak dziękuję Alex za ten pojedynek, za lekcję. To dla mnie ogromna nauczka. Wrócę, wrócę. Organizacja U F C przyznała siedem bonusów pieniężnych po gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w Nowym Jorku. Niestety Mateusz Rębecki, mimo efektownej wygranej, nie został wyróżniony. Gala była pełna świetnych pojedynków, co sprawiło, że przyznano wiele bonusów. Szef U F C Dana White ogłosił, że każdy z wyróżnionych zawodników otrzymał pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Bonus pieniężny trafił do nowego mistrza wagi półciężkiej U F C Alexa Pereiry za jego zwycięstwo nad Jiřím Procházką w walce wieczoru. Wydarzenie to nagrodziło także najlepsze występy wieczoru. Diego Lopes, Benoit Denis, Jessica Andrade oraz Alex Pereira, a walką wieczoru był pojedynek Nazim Sadikow versus Wiaczesław Borszew. Alex Pereira wygrał z Jiřím Procházką i wyzwał swojego byłego rywala Israela Adesanya na pojedynek. Adesanya odpowiedział na to wyzwanie, sugerując, że Pereira powinien odpuścić takie zestawienie. Po walce Pereira wyzwał Adesanyę, z którym wcześniej wielokrotnie się mierzył w przeszłości. Nie jestem typem zawodnika, który wyzywa rywali, ale jest gość, który robił ostatnio kilka wywiadów i mówił, że będę człowiekiem, który będzie się chwalił wygranymi z nim w przyszłości. To mnie zmotywowało. On uratował mnie z ciężkiej sytuacji w przeszłości. Powiedział ostatnio, że chce wrócić do akcji w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Myślę, że jest bardzo utalentowany i szkoda mi jego umiejętności, więc uratuję go. Chcę z nim walczyć. Wiem, że historia się nie powtórzy, ale mamy sporo za sobą i chcę zrobić z nim kolejny pojedynek. Adesanya, chodź do tatusia. Adesanya krótko odpowiedział Alexowi Pereirze na swoim profilu na platformie X, cytując słowa z piosenki filmu Frozen, którą wspomniał przed jednym z pojedynków z Brazylijczykiem. U F C oficjalnie ogłosiło rewanżowy pojedynek Jana Błachowicza z Aleksandrem Rakiczem. Starcie odbędzie się dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Kanadzie, podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Informacja o tym zestawieniu została potwierdzona podczas transmisji gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w miniony weekend. W ich pierwszym pojedynku, który miał miejsce w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Błachowicz zwyciężył przez T K O w trzeciej rundzie, co sprawia, że jest on górą przed zbliżającym się rewanżem. Usman Nurmagomedow, mistrz kategorii lekkiej Bellator M M A, został przyłapany na stosowaniu niedozwolonych substancji przez Komisję Sportową w Kalifornii, choć dokładny rodzaj substancji nie został podany. Sam zawodnik skomentował tę sprawę na swoim profilu na Instagramie.
Chciałbym skomentować ostatnie wiadomości o moim zawieszeniu. Wyniki testu wykazały zakazaną substancję, która dostała się do mojego organizmu przez lekarstwa przepisane przez lekarza. Kilka miesięcy przed walką przechodziłem terapię, ale niestety nie poinformowałem o tym komisji. Chciałbym tu przyznać, że Komisja Sportowa w Kalifornii przeprowadziła dochodzenie, w którym dostarczyłem im dokumenty, notatki od lekarza, medyczne potwierdzenia, które sprawiły, że moja dyskwalifikacja została skrócona do sześciu miesięcy. Artur Szpilka zareagował mocnymi słowami na informację o potencjalnym rywalu Francisa Ngannou. Ngannou, były mistrz U F C, zadebiutował niedawno w boksie, imponując w pojedynku z Tysonem Furym. Choć przegrał decyzją sędziów, jego występ został doceniony przez wielu kibiców. Teraz pojawiają się doniesienia o planowanej walce Ngannou z Derekiem Chisorą, na co Szpilka ostro zareagował. Sugeruje, że nie jest przekonany, iż Ngannou poradzi sobie w tej walce, podobnie jak wcześniej w pojedynku z Furym. Artur Szpilka dodał na swoje social media story ze spotkania w głównej siedzibie K S W z prezesem Martinem Lewandowskim. Jak myślicie, jaki był główny powód tego spotkania? Dajcie znać w komentarzach.
Dzisiaj rozmowy na szczycie. Martino.
Moich dwóch.
Tak. Dzisiaj zobaczymy, co tutaj przegadamy. Pozdrawiam.
Marcin Różalski, były kickbokser i zawodnik K S W, podzielił się w ostatnim wywiadzie kuriozalną historią z przeszłości, kiedy doszło do ulicznej bójki. Mimo że Różal ma na swoim koncie wiele osiągnięć sportowych, w przeszłości wielokrotnie zdarzało mu się bawić w bójki na ulicy. W jednym z takich incydentów mężczyzna, który go sprowokował, nie zdawał sobie sprawy, że stoi przed Marcinem Różalskim. Po krótkiej wymianie zdań, Różalski z uśmiechem zasugerował mu, aby zadzwonił po niego do urazówki, miejsca, gdzie by go odebrano w stanie z urazami. Zakończenie historii było nietypowe, z racji na tatuaże Różala, które pomogły mu w uniknięciu większych kłopotów w tej sytuacji. pierwszego listopada na Florydzie doszło do incydentu, który został zarejestrowany na nagraniu z monitoringu. pięćdziesięcioletni napastnik uzbrojony w nóż zaatakował mężczyznę na ulicy. Okazało się, że jego ofiarą był były zawodnik M M A o imieniu Javier Baez, który ostatni pojedynek stoczył w dwa tysiące osiemnastym roku. Napastnik najpierw uszkodził samochód Javiera, a gdy ten wyszedł na zewnątrz, zaatakował go nożem. Jednak Javier błyskawicznie zareagował, unikając ataku i obezwładniając agresora. Zablokował jego ręce, przewrócił go na ziemię i zaczął dusić. Baez zachował spokój i nie uderzał napastnika, skupiając się tylko na tym, aby kontrolować sytuację. Po chwili mężczyzna wypuścił nóż i próbował się uwolnić. Baez zdecydował się nie używać przemocy i kontynuował duszenie. Agresor stracił przytomność, a Baez wezwał policję, która aresztowała pięćdziesięciolatka. Dzięki umiejętnościom M M A Baez skutecznie obronił się przed napastnikiem i uniknął poważnych obrażeń. Patryk Kaczmarczyk, uważany za największego outsidera na sobotniej gali X T B K S W osiemdziesiąt osiem w Radomiu, przeprosił kibiców za swój występ w trzeciej rundzie. Po zwycięstwie nad Danielem Rutkowskim, Byku opublikował krótki wpis na mediach społecznościowych, podsumowujący swoje wystąpienie i przeprosił fanów. Sorry za zamulenie w trzeciej rundzie, ale w drugiej naderwałem coś w prawej nodze. Dziękuję za wszystko, mój wieczór, napisał na portalu X. Mamed Khalidow dodał na swoje social media bardzo ciekawy wpis, w którym napisał już niedługo. Jak myślicie, na której gali zobaczymy Khalidowa w klatce oraz z kim zawalczy Polak? Dajcie znać w komentarzach.
Tomasz Narkun oficjalnie poznał swojego kolejnego rywala, którym będzie Jussi Halonen. Walka odbędzie się podczas gali organizacji Seaside Battles M M A pierwszego grudnia w miejscowości Płoty. Narkun, były mistrz w wadze półciężkiej K S W, zyskał popularność w Polsce i wielokrotnie walczył na arenach o znacznie większej pojemności niż Płoty. Wcześniej pokonał Antonio Zworaka w zaledwie szesnaście sekund na Seaside Battles M M A trzy. Jussi Halonen, Finn, ma rekord dziewięć dwanaście w M M A, z czym jego ostatnie sześć walk zakończyło się pięcioma porażkami przed czasem i jednym zwycięstwem. Halonen jest znany polskim kibicom z walki, w której został znokautowany przez Denisa Załęckiego w boksie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Walka ta była brutalna i zapadła wielu w pamięć. Teraz zmierzy się z Tomaszem Narkunem w kolejnym wyzwaniu. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.